Czat na żywo. Moi drodzy, powiedzcie, czy wy widzicie mnie teraz, czy działa ten live, bo tutaj się coś bardzo niedobrego działo przed chwilą. Ja podłączę teraz telefon pod kabel i zobaczymy, czy ten live ma w ogóle szansę działać. Coś tutaj się złego działo, słuchajcie. Ja muszę sprawdzić, co tu się wydarzyło teraz. Dajcie znać, czy w ogóle trybi ten live, czy nie. O, jeny. No jak to niedostępne? O co tu chodzi? Okej, dobra, czyli chyba działa, co? Udostępnij, kopiuj, witać ponownie, kopiuj. B, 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 B. Dajcie mi tylko znać, czy live działa. Widać i słychać bardzo dobrze. Dobra, wjeżdżam na WhatsAppa. Jest audio i obraz. Dobra, dzięki za potwierdzenie. O jeny, wiecie co, tutaj się jakieś dziwne rzeczy działy przed momentem. Generalnie dzisiaj taki dzień jest bardzo, bardzo, bardzo szalony i magiczny. I zabawny zarazem. 32 osoby. Dobra, trzeba zrobić aktualizację na Underground Passion z tym linkiem, bo wnioskuję, że tu w ogóle inny link jest teraz, nie? Czekajcie, czekajcie. Zostaw, tak dobrze to wygląda. Ctrl V. Generalnie dajcie znać, czy są jakieś lagi, póki teraz jest jeszcze tutaj początek i póki jesteśmy w stanie... Co? Piszcie na WhatsAppa, dobra? Bo ja nie mogę obsługiwać 1000 komunikatorów teraz. Dobra, dzięki Darku, ale już więcej tutaj nie odczytuję nic na fejsie, tylko poprawiam linki, bo wysypał się live. Generalnie odpaliłem live'a, wszystko już miało być ok i pojawił się czarny ekran. Więc odpaliłem ponownie live'a i ponownie wyskoczył czarny ekran. A ty jak czegoś chcesz, to chodź tutaj normalnie tam się będziesz czaić. Co? Zaczepiłeś się. Na razie bez lagów. Dobra, fajnie, elegancko. Moi drodzy Państwo, muszę usunąć jeszcze starego linka, jeśli takowy wrzucałem na Underground Passion.
35 minut temu. Dobra, usuwamy. Dobra. Już wracam, już czytam, co tam u Was się dzieje ciekawego. Jesteśmy na kanale History Travel, tak? Bo jeszcze tego nie sprawdziłem. Tak, jesteśmy na History Travel, dobra. Co piszecie, moi drodzy? Ja Wam zaraz się tutaj uruchomię, Wam troszeczkę poopowiadam, co i jak. Widać i słychać bardzo dobrze. Pozdrowienia ze Słowacji, jak zawsze oglądam. Dzięki serdeczne również pozdrowienia. Naturalnie czekamy, aż się parę osób zbierze. Witamy Cię, Gosiu, witaj Foto Jesz. Jest dobry ludek, witamy serdecznie. Sjogites działa. Znowu jest ekran odwrócony. Ale też zauważyłem po zdjęciach. Wydaje mi się, że ustawienie jakieś klepnąłem na telefonie. Jest git, jest ok. O! Jest i foczka. Siemaneczko, Robercie. Kiedy jakieś wykopki? No to jeszcze chwila, wiesz, bo tutaj ja mam Kongo teraz. To ładnie na obrazku może i wygląda, ale roboty jest tutaj. Chodź. Co ty kombinujesz? Zaraz, zaraz jak znam życie, będzie szybki start, wbite pazury w spodnie, a przy tym w moje nogi, tak? Jak chcesz biec, to leć. No chyba że chcesz się z widzami tutaj powitać. Dzień dobry, widzowie. <clears throat> Moi drodzy, bardzo fajny live, a zarazem też taki no smutny, bo no niestety tak się na świecie dzieje, że nie tylko dorośli chorują. Co chcesz? Coś cię boli? Co? Ty jesteś chory? Kocie Amber. Idź sobie tam gdzieś połazić, czy coś porób ciekawego. Zrób coś ciekawego w życiu. O, lampę przestawię, bo mnie nie widać, gdy nie jestem odchylony. Czekajcie. Znowu ten rumburek będzie nam w światło pewnie wchodzić. O, dobra. Szanowni, szanowni. No i właśnie, jak dobrze wiecie, ten kanał tworzymy wspólnie. Czyli to nie jest tak, że Piotrek sobie tworzy kanał, tylko jesteście wy, widzowie. Ja sam dla siebie tego nie buduję, tylko robię to z wami i dla was. I to z różnymi ciekawymi osobami, które często, gęsto dają nam ten zaszczyt, że możemy podpatrzeć, jak działają, jak realizują swoje akcje.
Jak tam się ogólnie u nich fajnie dzieje. No i tak też w różnych aspektach tego kanału jest, że zostawiam Wam wolną rękę, byście i Wy zdecydowali sami bądź ze mną, jak pewne rzeczy tutaj będą przeprowadzane. Tak jest w temacie studia, które tam się buduje, tak jest z wyposażeniem tego studia, bo bardzo mocno pomagacie. Tutaj w szczególności duże podziękowania dla Gosi. No i generalnie no dzisiaj chciałbym tak samo podejść do tego tematu, żebyśmy się wspólnie zastanowili nad jedną sprawą, co możemy razem wspólnie zrobić, a ty spróbuj mi tylko lampę trącić. Teraz mu się zachciało tutaj. To jest taki celebryta, wiecie, on chyba odkrył siebie po 15 latach, ten kot. I co live, to on nagle tutaj jest, on chce być przed kamerą, on przy lampie chce siedzieć. Wiadomo, że chodzi o ciepło, prawda? Ile mamy osób, ile mamy łapek, moi drodzy? Witaj, Magdo. Witaj, Michał. Ty, Roberto, nie podpuszczaj mnie, bo ty nie wiesz, co pod tym kaszkietem się dzieje. Maszynka mi wysiadła. O, Kacper Szczawiński gdzieś jest. Jest Grzesiu Kopczyński. Siemanko. Jest Jola. O, jest i 77 Warsztat. Roberto jest. Super, cieszę się bardzo. Maszynka się rozładowała, niestety. Słuchajcie, udało mi się facjatę ogarnąć, ale z włosami tutaj jest, no jest taka sytuacja, może nie drążmy tego tematu w chwili obecnej, co? <laughs> 49 osób, 23 łapki. Dobra, poczekajmy sekundę, czy coś tu się jeszcze w tym temacie wydarzy. Żadnej foty. Siemasz, Czaras. Moi drodzy Państwo, no właśnie, Czaras jest tutaj z nami. Słuchajcie, dzisiaj mamy tutaj no, taką sytuację, a nie inną, że bierzemy udział w... No właśnie, coś tutaj charytatywnie trzeba wykminić, wydumać i tutaj jesteśmy po to, żeby coś pomyśleć, coś wykombinować wspólnie, żeby pomóc małemu Ignasiowi. Czarku, weź napisz na czacie, ile Ignaś ma lat, bo z tego co pamiętam, to Ignaś ma 4 lata. I Ignaś no, ma taki problem zdrowotny, że uczepił się jego glejak, niestety. To jest 4. stopnia i No i Ignaś jest takim bardzo walecznym chłopcem, ponieważ zrobił coś w pewnym momencie, tak jak z Czarkiem rozmawiałem ileś tygodni temu, co się jeszcze nie zdarzyło w Centrum Zdrowia Dziecka, że no ten guz zaczął się tam zmniejszać i to jest dowód na siłę, wolę walki Ignasia, bo Ignaś zaczął robić porządek po prostu z tym choróbskiem, które się u niego pojawiło. Natomiast w międzyczasie zaczęły się pojawiać inne komplikacje. No i ruszyła zbiórka na jednym z portali pomocowych. No i właśnie te pieniążki są zbierane. Niestety, mimo przepotężnego angażu wielu, wielu, wielu osób jest do zebrania kupa kasy. Czarku, też poproszę o napisanie, ile jest to kasy, jeżeli możesz to zrobić na czacie. Nie chciałbym teraz się przepinać tutaj pomiędzy przeglądarkami, żeby coś się nie wysypało. Natomiast jest zebrane 10%, tam jest ponad milion do zebrania, chyba 1 300 000, a jest zebrane 130, także proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę. Też poproszę moderację, żebyście zajrzeli tam do tej zbiórki. Danielu, jeżeli możesz, tam linka Ci wysyłałem, podrzuć też info. Czarku, jeżeli masz dzwonić, to wiesz jak? Spróbujmy, czy to się uda. Na WhatsAppa, bo na telefon nie możesz, bo telefon jest tam. Spróbuj na WhatsAppa. Ja odpalam WhatsAppa i zobaczymy, czy będziemy w stanie się tutaj
Spróbuj na WhatsAppa.
porozumieć.
Ja odpalam WhatsAppa i zobaczymy, czy będziemy w stanie się tutaj... Spróbuj na WhatsAppa.
O, tak zrobimy. Dobra. Tutaj czeka WhatsApp w razie jakbyś dzwonił, także uda i czy Ciebie widzowie usłyszą. Będzie to trudne, bo nie jest to w żaden sposób koordynowane, przygotowane wcześniej. Natomiast lubimy spontany, myślę, że my tu jesteśmy przyzwyczajeni do spontanicznych akcji. Teraz tak, uprzedzam, jak będziesz dzwonić, to może zawibrować telefon i telefon może spadnie. Także <laughs> no może